Moi kochani, przeżywamy dzisiaj uroczystość Trójcy Przenajświętszej, tydzień po zesłaniu Ducha Świętego, ale to nie jest tego samego typu uroczystość, co zesłanie Ducha Świętego, ponieważ nie wspominamy dzisiaj żadnego wydarzenia, tak jak tego, które było w dniu Pięćdziesiątnicy w Wieczerniku. Dzisiaj w liturgii wspominamy tajemnicę. Tajemnicę Trójcy Przenajświętszej, jedną z najważniejszych tajemnic naszej wiary, tajemnicę, którą odkryło dopiero chrześcijaństwo. Judaizm znał wiarę w jednego i jedynego Boga. Religie starożytne znały wiarę w wielobóstwo. Ale Bóg, który jest jeden w trzech osobach, to jest odkrycie, do którego dotarło dopiero chrześcijaństwo, do którego dotarliśmy dopiero dzięki poznaniu Chrystusa. Docieraliśmy do tej prawdy stopniowo. Muszę wam powiedzieć, że pamiętam z czasów jeszcze dziecięcych, a później też młodzieżowych kazania właśnie na dzisiejszą uroczystość. Księża nie lubią tych kazań na dzisiaj. Lepiej już na zesłanie Ducha Świętego. Ale pamiętam te kazania i to, co z nich zapamiętałem, to taką rozpaczliwą próbę wytłumaczenia tego, czym jest Trójca Przenajświętsza. Kiedy kaznodzieja czasami używał przykładu, i to nie były kazania dla dzieci, koniczyny, kiedy mówi o koniczyna ma trzy listki, a to jest przecież jedna roślinka, tak samo jest z Trójcą Przenajświętszą. Innym razem zestawiał ze sobą trzy świece. Patrzcie, mówi, każda z tych świec ma swój własny płomień, ale jak te świece zestawimy, to z tych trzech płomieni robi się jeden płomień. Jeszcze innym razem odwoływał się do przykładu rzeki, która ma odnogi, ale w końcu one się łączą w jedno koryto i to jest jedna rzeka. I pamiętam takie uczucie pewnego żalu, Z takim pytaniem, po co ten kaznodzieja to robi? Po co mi chce wytłumaczyć? Po co chce mnie doprowadzić do tego, żebym zrozumiał, kim, bo nie czym, tylko kim jest Trójca Przenajświętsza? Czy nie jest tak, że kiedy chcemy zrozumieć Boga, to sami stawiamy się ponad Nim? Że to jest jakiś akt bałwochwalczy? Tym, co potrzebuję w dzisiejszą uroczystość, to przede wszystkim odnowić swoją wiarę w to, że Bóg jest trójjedyny, że Bóg to jest Bóg, który współistnieje. Jednocześnie istnieje Ojciec, Syn i Duch Święty jako jeden Bóg. I nie potrzebuję tego zrozumieć. Prawda o Trójcy Świętej, i to mi w zupełności wystarczy, i to mnie pociesza, i to mnie duchowo zaspokaja, jest tajemnicą. Nie jest rebusem, nie jest zagadką, nie jest niewiadomą. Różnica między tajemnicą a rebusem i zagadką jest taka, że jak się pogłowisz i pogłowisz i pogłowisz i pogłówkujesz, to w końcu rebus rozwiążesz. Zagadkę rozwiążesz. Jesteś bystry, inteligentny. A Trójca tajemnica, prawda o Trójcy Świętej nie jest rebusem, tylko jest tajemnicą. I ja chcę stanąć wobec Boga Trójjedynego razem z wami w ten wieczór i zrobić to, co robicie i to, co jest w nazwie tego spotkania. To znaczy Boga uwielbić za to, że jest taki. Czyli zrobić dokładnie to, co zrobił Mojżesz w tym pięknym kawałku z Księgi Wyjścia, który przed chwilą słyszeliśmy. Mojżesz zatrzymał się koło Boga i powiedział: Pan Bóg miłosierny i łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. Rozumiecie, co robi Mojżesz? Po prostu jest zachwycony. Wypowiada najwspanialsze imiona Boga. Że Bóg jest łaskawy, że jest miłosierny, że jest nieskory do gniewu. To nieskory do gniewu, ciekawe, że w oryginale to jest, bo można by powiedzieć, że to jest Bóg, który ma długie nozdrza, ponieważ gniew człowieka gromadzi się na jego twarzy. Zresztą wiemy to przecież, nie? Widać od razu, czy ktoś jest zagniewany, czy jest spokojny.
Ty jesteś Bogiem, który ma długie nozdrza, to znaczy to długo trzeba, żeby ten gniew dotarł do twojej twarzy. Jesteś nieskory do gniewu. Jesteś Bogiem, który jest bogaty w łaskę. Właściwie to jest wypełniony łaską i wypełniony wiernością. I to jest Mojżesz. Mojżesz, który jest w zachwyceniu, Mojżesz, który jest w uwielbieniu. I potem ma jedną prośbę, o niej też przed chwilą słyszeliśmy. Ale jaka to jest prośba? Czy Mojżesz prosi Boga o zdrowie? Albo o powodzenie w małżeństwie? Albo o pieniądze? Albo o długie życie? To są oczywiście cenne dary i nic nie przeszkadza, żeby o nie prosić. Ale Mojżesz, kiedy po tym akcie czystego uwielbienia zdobywa się na prośbę, to jaka to jest prośba? Skłonił się do ziemi. Nie stoi na nogach, wyprostowany. Skłonił się do ziemi. Oddał pokłon, mówiąc: jeśli darzysz mnie życzliwością, Panie, to proszę, niech pójdzie Pan pośród nas. O co prosi Mojżesz? O doświadczenie obecności Boga, o doświadczenie bliskości Boga. Niech pójdzie Bóg pośród nas. To jest wprawdzie lud o twardym karku, nie zasłużył na to. Ale jeśli mnie darzysz życzliwością, Ty, który jesteś miłosierny, wielki, który masz długie nozdrza i pełen łaski, pójdź pośród nas. Mojżesz nie znał Chrystusa. Mojżesz nie znał tego zdania, które usłyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Już nie przychodzi do nas poprzez obłok. Przychodzi do nas w Jezusie, w swoim jednorodzonym Synu. Bóg, który też potrzebuje tej bliskości. Bóg, który był pewien, że my do Niego nie doskoczymy. A jak będziemy próbowali doskoczyć, to to się stanie, to to będzie to, co było z budowniczymi wieży Babel. Bóg przychodzi w Jezusie Chrystusie. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał.
Nie sprzedał, bo nie mamy takich pieniędzy, nie wypożyczył, nie wyleasingował, tylko Jezusa dał, abyśmy Go mieli na zawsze. Aby ten, kto przyjmuje ten dar, nie zginął, ale miał życie wieczne. Święty Augustyn powie, czytaj to zdanie indywidualnie, osobiście. Tak Bóg umiłował ciebie, że ci daje Chrystusa, daje ci siebie w Chrystusie. A Chrystus, odchodząc z tej ziemi, mówi, nie zostawię cię sierotą, nie zostawię was sierotami. Poślę Ducha Świętego, aby z wami był na zawsze, aby z tobą był na zawsze. Tajemnica Trójcy Świętej to jest tajemnica nieustannej obecności, współistnienia Trójjedynego Boga. To co możemy zrobić? Główkować i rozumieć, jak to możliwe, czy zrobić to, co Mojżesz, paść na kolana i powiedzieć: Panie, Ty jesteś miłosierny, łaskawy, Ty masz długie nozdrza, Ty jesteś pełen łaski, ja Cię chcę uwielbiać. Modlitwa uwielbienia to jest najczystsza z modlitw. To jest modlitwa, w której jesteśmy kompletnie bezinteresowni, w której przychodzimy do Boga nie z jakąś naszą sprawą, ale przychodzimy dlatego, że On jest i dlatego, że my w to wierzymy. I to jest modlitwa ludzi prostych. Ciekawe, że najbardziej znaczącymi przykładami, które nam daje Kościół, ludzi zdolnych do takiej modlitwy, to są dzieci z Fatimy, niepiśmienne. Kiedy mówi Hiacynta i Franciszek, jak ja przychodzę do Pana Boga, to mówię Mu: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię i rozpala się wtedy moje serce. A potem powie siostra Łucja, że sama Maryja dzieci nauczy tej modlitwy. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Cię, ufam Tobie i kocham Cię. O Przenajświętsza Trójco, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze uwielbiam Cię. Dzieci całej tej modlitwy nie zapamiętają, zapamiętają tylko kawałek i będą ten kawałek ciągle powtarzać. O Trójco Przenajświętsza, uwielbiam Cię, mój Boże. Kocham Cię.
A drugim przykładem jest, który podaje katechizm. Katechizm z całym szacunkiem nie podaje żadnego wielkiego mistyka franciszkańskiego, których zakon franciszkański ma wielu. Nie podaje Jana od Krzyża, Teresy Wielkiej. Katechizm podaje tego prostego wieśniaka u proboszcza z Ars. Co ty robisz? Nic. Siedzę i patrzę. Mówię mu, że go kocham i on mi to mówi. I katechizm, przepiękne zdanie katechizmu. Właśnie o tym, kto jest zdolny do tego gestu Mojżesza. To jest modlitwa dziecka Bożego, grzesznika, któremu przebaczono, który zgadza się na przyjęcie Bożej miłości, jaką jest kochany, i chce na nią odpowiedzieć jeszcze bardziej kochając. Znajdujecie się w tym? Ktoś tu nie jest grzesznikiem? Ktoś tu nie jest tym, kto nie uważa się za dziecko Boże? Ktoś z was nie doświadczył przebaczenia? Ktoś z was nie chce kochać jeszcze bardziej? Jesteśmy zdolni. To święto nas do tego zaprasza, ta uroczystość nas zaprasza. Mówi, wprowadź tę modlitwę w twoje życie jak najczęściej, jak najwierniej. Bądź bezinteresowny wobec Boga. Kiedy robimy znak krzyża, zwykły znak krzyża, przecież to jest najprostsza modlitwa uwielbienia w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Przywołujesz tego, który jest w tobie. Przywołujesz obecnego. Modlitwa uwielbienia, ona wprowadza w nasze życie bardzo dużo pokoju. Jakoś w przedziwny sposób porządkuje nasze życie. Zaczynają nam się we właściwej hierarchii układać sprawy mniej ważne i ważne, mniej pilne i pilne. A przede wszystkim w jakiś jasny sposób dociera do nas sens naszego życia.
Że ono wyszło z wielkiego istnienia Boga. Bóg powołał nas przed założeniem świata, powie święty Paweł. Powołał nas do istnienia. Z Jego istnienia myśmy wyszli. I jak podziemna rzeka w którymś momencie wychodzi na powierzchnię, tak nasze istnienie wyszło w dniu naszego poczęcia, a potem narodzin na powierzchnię. Ale kiedyś wpadnie w wielki ocean Bożego istnienia, w ocean Bożej wieczności. I kiedy jest we mnie ten nawyk, duchowość uwielbienia, duchowość adoracji Boga, to życie jest dużo bardziej spokojne. Nawet jeżeli ta rzeka przypomina teraz jakiś spiętrzony górski potok pełen zakrętów. Albo przeciwnie, jeśli jest teraz jak narew pod Łomżą, bardzo leniwa, powtarzalna, w której wydaje się, że się nic nie dzieje, to jedna i druga sytuacja mnie nie frustruje. Bo wiem, jakie jest źródło i wiem, jakie jest ujście. Ale to także uwielbienie Trójcy Przenajświętszej bardzo pomaga porządkować nam nasze relacje. Właśnie kiedy myślę o tym współistnieniu Boga, jest jakaś zachęta do tego, żeby współistnieć z tymi, których Bóg stawia koło mnie. Nie w sposób tak doskonały jak On sam. Już zostawmy to ja idealne, zostawmy, ale jest to pragnienie, by współistnieć, jakoś współistnieć. Na miarę moich sił, na miarę moich ograniczeń, na miarę moich krzywd, ale jednak współistnieć. To, co pięknie powiedział Paweł w tym kawałku z drugiego listu do Koryntian, który przed chwilą zabrzmiał. On zabrzmiał dlatego, że to jest jedno z nielicznych miejsc w całym Piśmie Świętym, gdzie w jednym zdaniu wymienione są trzy osoby boskie z tymi przepięknymi darami, które nam dają. Na początku mszy świętej się posłużyłem tym zdaniem. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Ale ten kawałek jest też ważny z czegoś jeszcze, z czegoś innego. Drugi list do Koryntian to jest pisany do wspólnoty, która jest pokłócona, która jest rozwalona, która się żre, dosłownie tak. Kąsa, pożera, w której każdy chce być ważniejszy, w którym jeden nie chce współistnieć z drugim. I Paweł pisząc do nich list, daje im wzór Trójcy. Patrzcie, to jest źródło waszej jedności, twojego współbycia z innymi. Dążcie do doskonałości. Pokrzepiajcie się na duchu. Bądźcie jednomyślni. Pokój zachowujcie. A Bóg miłości i pokoju niech będzie z wami. Jest w tym, co mówi Paweł, zachęta do drogi, do procesu, do pracy. To dążcie, idźcie, ale tu jest wzór. Okej, go nie osiągniecie, ale tu jest. Pomyślcie o swoich relacjach, jakie budujemy. Pomyślcie, przypomnijcie sobie ikonę Trójcy Przenajświętszej Rublowa. Genialna. Nie koniczynka, nie trzy świeczki. Te trzy postacie, które siedzą wokół stołu i każda jest wychylona w stronę drugiej. Jedna nie tylko patrzy na drugą, wygooglajcie sobie, jak ktoś nie pamięta, jak wrócicie do domu. Jedna jest wychylona w stronę drugiej, a ta, która przyjmuje wychylenie pierwsze, jest wychylona w stronę następnej i znowu. <laughs> Ale ta ikona jest zaproszeniem dla mnie, tam jest jeszcze jedno wolne miejsce. Wejdź w ten obieg. Jesteś jego ogniwem. Nie? Trójca Święta cię zaprasza do bliskości. To nic innego nie jest w stanie nas, chrześcijan, pobudzić do tego, by budować swoje relacje właśnie z tym współ, to znaczy z tym, że jest zgoda, moja zgoda na twoje istnienie. Jesteś inna ode mnie, jesteś inny ode mnie, masz swoje życie, ale ja się zgadzam na twoje współistnienie.
2-3 dni temu rozmowę z jednym człowiekiem, nie powiem jak on ma na imię, bo jest znany z bardzo takiej dużej dobroczynności. A szedłem na to spotkanie dość znużony, ono było wczesnym popołudniem, nie chciało mi się. I ten człowiek mówi, jak ksiądz, co było jakimś momentem zmiany w moim życiu. Ja byłem wielkim egoistą. Bogatym, spełnionym egoistą. I przyszła tamta chwila, było za szybko, za ciemno i za ślisko i w jednej chwili samochód zaczął koziołkować i jest stłuczone szkło, jest huk, jest ścisk i jest myśl, z czym ja stanę przed Jezusem? I jest odpowiedź, boleśniejsza niż pytanie. Z niczym. Z niczym, ponieważ to jest życie egoisty. To jest życie, w którym nie ma żadnego wychylenia w stronę drugiego. Jest tylko dopieszczanie swojego istnienia. A potem mi powiedzieli w szpitalu, że zabrakło pół metra do słupa. Że jakby tego pół metra, jakby nie było tego pół metra, to byśmy już nie rozmawiali. Ale wiem, że kiedyś będzie ta chwila, gdy stanę przed Jezusem. I nie chodzi o to, żeby Mu ofiarować swoje sukcesy. Zrobiłem to, to, to i to i to i to. Proszę bardzo, tatą, jaki jestem wielki. Tylko żeby Mu powiedzieć: Jezu, Ty wiesz, że dążyłem do doskonałości, że próbowałem zachować pokój. Jestem wychylony, mam jakąś w sobie próbę wychylenia w stronę drugiego. Czy to jest tylko ja? W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jakby, nie? W różnych kierunkach.
Wspólnota. Nic innego nie da nam siły do budowania wspólnoty. Jak często jesteśmy zgorszeniem dla świata. My, nawet nie chrześcijanie, to nawet nie chodzi o chrześcijan między różnymi konfesjami, ale my w łonie jednego Kościoła katolickiego. Ksiądz biskup jak najszybciej, jak tylko obejmie urząd, zakaże Komunii Świętej na rękę. Niech ksiądz biskup jak najszybciej zakaże Komunii Świętej do ust. Niech ksiądz biskup zrobi porządek z tym. Tylko tu będzie źródło jedności. Jak ty i ja będziemy wpatrzeni w ten sam punkt. Jak będziemy zdolni do tego, żeby pokłonić się, oddać Mu pokłon i powiedzieć: Panie miłosierny, bogaty w łaskę. Młodzieży, którą bierzmuję, daję obrazek z taką modlitwą. Dostałem ją dawno temu, ale we mnie została. Przyjdź, Panie Jezu, amen. Przyjdź, Duchu Święty, amen. Prowadźcie mnie do Ojca, amen. Bardzo piękna modlitwa. Można ją odmówić milion razy w ciągu dnia. Modlitwa uwielbienia, ale także wtedy, kiedy wiem, że mam, nie wiem, spotkanie, w którym być może znowu będę chciał skasować istnienie tego, który jest koło mnie. Przyjdź, Panie Jezu, amen. Jedna ręka do Pana Jezusa. Przyjdź, Duchu Święty, amen. Prowadźcie mnie do Ojca. Powierzam się Waszemu prowadzeniu. Powierzam się, powierzam moją drogę Tobie. Amen.